Witajcie! Dzisiaj pokażę, jak wykonać listę punktowaną wielopoziomową w programie Word z Office 365. Używam w narzędzia główne takiego przycisku lista wielopoziomowa. Wybieram sobie rodzaj listy, tutaj mam do wyboru trzy możliwe, wybiorę sobie tą. Przepraszam za szybko. Powinnam tu wcisnąć klawisz Enter, bo w tym miejscu chcę zaczynać moją listę, więc wybieram sobie tę listę i piszę. Pierwszy rodzaj programów to będą systemy operacyjne. Teraz wciskam klawisz Enter, ale nie chcę na razie drugiej grupy programów, tylko chcę wymienić przykłady systemów operacyjnych. W związku z tym wciskam klawisz Tab, przechodzę na niższy poziom listy i wymieniam Windows, teraz po prostu Enter, Enter, Enter. I teraz już nie chcę wymieniać dalej, trzy przykłady tutaj wystarczą. W związku z tym przechodzę znów na wyższy poziom listy. W tym celu wciskam prawy klawisz Shift i pukam w klawisz Tab. Wymieniam teraz programy użytkowe. Chcę teraz konkretne grupy tych programów wymienić, więc znów wciskam klawisz Tab, aby przejść na niższy poziom listy. I na przykład będą to edytory tekstu. Wciskam klawisz Enter, ale chcę najpierw przykłady tych edytorów wymienić. W związku z tym znów wciskam klawisz Tab, aby przejść na jeszcze niższy poziom listy i wymieniam teraz na przykład notatnik. Wciskam klawisz Enter, WordPad, Word. Dalej już nie chcę wymieniać, chcę przejść na wyższy poziom listy, czyli do podpunktów A, B, C i tak dalej, więc prawy Shift wciskam, pukam w klawisz Tab i wymieniam edytory graficzne. To druga grupa programów. Enter. Znów chcę przejść na niższy poziom, więc klawisz Tab i wymieniam na przykład Paint, GIMP i Shift oraz Tab, aby przejść znów na wyższy poziom listy. Napisałam tyle, ale uświadamiam sobie, że chcę wymienić przykłady przeglądarek internetowych. W związku z tym wstawiam tu kursor, wciskam klawisz Enter i żeby przejść na niższy poziom, wciskam klawisz Tab i wymieniam. Po uzupełnieniu tutaj nazw przeglądarek internetowych wstawiam kursor myszy w tym miejscu, kursor tekstowy, przepraszam, w tym miejscu i wciskam klawisz Enter, ale tym razem chcę przejść na wyższy poziom, chcę jeszcze jedną grupę programów wymienić, w związku z tym Shift przytrzymuję, uderzam w klawisz Tab. I trzecia grupa to będą programy narzędziowe, czyli takie, które służą do wspomagania i usprawniania działania komputera. Na przykład będą to tutaj, więc klawisz Tab, antywirusowe. No, nie chcę tutaj wielkiego A, chcę małe, bo nie jest to nazwa własna. Archiwizujące. Niestety się tutaj samo zamienia i nie ma za bardzo na to rady. Następnie znów przechodzę wyżej i tak dalej. Jeżeli zapomnę czegoś lub chcę coś zmienić, dopisać, mogę to zrobić. Na przykład wstawię tutaj kursor tekstowy, wcisnę klawisz Enter i jeszcze dopiszę IrfanView, też jest taki IrfanView. No wprawdzie tutaj mi się zaznacza, ale to już inna sprawa, że nie zna tutaj tego słowa. Także można tą listę w różny sposób zmieniać. Dziękuję za uwagę.